Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj zabójca, trzysta osiemdziesiąty piąty poziom, więc zaczynamy. Co tu wiele mówić, fajnie, że udało się wbić trzysta osiemdziesiąty piąty poziom. No i zbliżamy się do tego piku, do trzysta dziewięćdziesiątego trzeciego. No trochę nam jeszcze zajmie, ale zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że nawet wrzucimy sobie tutaj do toalety jakiś klejnocik, tak coś czuję. Hmm, zaraz zobaczymy jaki, bo niby ten chciałem sprzedać, a coś się nie udało. Widzę, że teraz w końcu się udało, ale były jakieś problemy z połączeniem, więc zobaczymy, jak to tutaj będzie. Mamy wygrać z hazardzistą, więc to problemem raczej nie będzie. Wrzućmy sobie ten klejnot. osiemset sześćdziesiąt pięć na tysiąc. Trzeba będzie tutaj pomyśleć, żeby jakiegoś zwyklasa też wycisnąć. Zobaczymy, czy się uda. Jakieś serwery nie odpowiadają przez moment. No ciekawy, ciekawy jestem, czy się uda to wszystko ogarnąć. Hyderka, no trochę zeszło, dwa procent może być. dziesięć procent nam portalu zostało. Może dzisiaj spadnie? Dzisiaj raczej nie, bo mało osób już zostało do ataku, ale może jutro. Trzymam mocno kciuki za to, żeby padł. No i co, lecimy z awką, bo hazardzistę sobie zrobię po odcinku, żeby tutaj czatu nie musieć pokazywać, bo nie wiadomo, co tam jest. Ważne, że nie ma jakiejś dziwnej misji typu odwiedź jakąś lokalizację, bo zwykle tutaj niestety potrafię zapomnieć o takiej misji. Raz mi się chyba zdarzyło. Nakarmmy jeszcze pupile, bo tego nie robiłem, więc Paladon sto siedemdziesiąt siedem. Mamy już nawet dwie cytryny na Maguta, więc sympatycznie. Mamy też na, na ziemi jakieś już jedzonka dla wydrzewia, więc też fajnie. Święta za trzy tygodnie, jeśli się nie mylę, więc już powoli odkładamy jedzonko. Posejdong siedemdziesiąt sześć. Tutaj już wiadomo, że trzymamy mm, śliwki na Posejdonga dwieście, cokolwiek więcej dostaniemy, no to idzie wgłębiona. Wgłębion już trzynaście. Dobra, Gizel, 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 powinniśmy go jakoś pokonać, było mi by miło, ale zaryzykuję tą wodą, gdzieś ją trzeba wcisnąć. No tutaj się nie udało niestety wygrać, trudno. Wracamy do aweczki. Wracamy do aweczki, jakoś tutaj widzę, że nawet tych dusz mamy dosyć sporo, bo trzysta baniek. Powinno nam starczyć. Chociaż o, piękna misja. Wydaje mi się, że może jeszcze zbyt szybko podjąłem decyzję, żeby tutaj te dusze trzymać. Może po prostu wydać jeszcze kawałek. Dajcie znać, co tutaj co sądzicie o tym.
Bo ja osobiście sam nie wiem, czy wydać jeszcze sto milionów dusz, żeby podbić sobie troszkę ranking, czy jednak już zatrzymać i liczyć, że no nie będzie tak dobrze z tymi duszami i te dusze nam się mocno przydadzą na budowę kopalni. Więc możecie zadecydować. Jestem bardzo ciekawy tutaj waszych decyzji. Chętnie sobie poczytam. Jeżyna, Jeżyna, Jeżyna jest ok, bo Don dostanie trzydzieste czwarte jedzenie. Tutaj jest zdecydowanie dwójeczka. Fajnie, że lecą jedzonka. Mimo że event się już skończył, ale jeszcze jedzonka lecą. Szkoda, że już pojedyncze, ale zawsze lepiej dostać jedno niż żadno. To jest item, który musimy zostawić, więc już powoli odkładamy z powrotem itemy w ekwipunku. Wiedźma się skończyła, no to trzeba zbierać. Tak w ogóle co dzisiaj wiedźma chce, bo to też jest mega ciekawe po evencie. Buty. Zobaczymy, no jak będziemy mieć jakieś butki, to pewnie jej sprzedamy. dziesięć za sześć siedemset to jest fajna misja. pięć za trzy czterysta też. pięć za trzy i pół to tym bardziej. Tutaj jakieś budki widzę, ale chyba jednak weźmiemy sobie siódemkę i dostaniemy śliwkę. No śliwka jest ok. Także tutaj myślę, że dobry wybór. Tutaj niestety słabe misje, ale przynajmniej dało jeżynę, więc też spoko. Epic. Szkoda, że bez dziurki. Misja, no powiedzmy, mm, dosyć, dosyć. Czy ja chcę tego epika? To jest dobre pytanie. No mamy dwa epiki, które trzymamy na ewentualny plakat. Przydałby się jeszcze jeden mm, epik, ale mamy tutaj w zapasie jeszcze jednego epika, żeby w razie coś tutaj podziałać. Nawet dwa epiki. No kilka epików jeszcze mamy w razie coś, więc chyba oplujemy sobie ten epik z misji. Może dostaniemy y, jakiś inny w lepszej, może z koła coś dostaniemy. A jak nie, no to trudno. Bywa i tak. Tutaj zdecydowanie dwójka. Gdyby jeszcze miał dziurkę, to pewnie byśmy się zastanowili. Może by się przydał akurat na podmianę, bo przecież mamy trochę tych beryli, mamy cztery beryle, a klatę mamy legendarną właściwie, to może i tak nie byłaby zbyt dobra ta klata. Nie, nie spojrzałem, ile miała statystyk, ale chyba troszeczkę więcej już niż ta legendarna.
Jabłuszko. Jabłuszko jest ok. Tutaj weźmiemy najkrótszą, bo to nie były żadne rewelacyjne te misyjki. Tutaj zdecydowanie to. Znowu dycha z itemkiem dosyć ciekawym, ale niestety znów musimy wybrać coś innego. pięć za trzy i pół versus dziesięć za sześć. No tutaj też długo się chyba nie gryzłem z, tym, z tą misją, chociaż myślę, że powinienem. Tutaj ta broń jest zdecydowanie do rozmontowania. siedem za trzy osiemset, słaba misja, ale weźmy. dziesięć za sześć i pół, ok, troszkę oddało na koniec drugiego paska. No i zaczynamy trzeci. Oby, oby był też fajny. Uuu, piękna misja, dziesięć za trzynaście milionów. Ładnie. I jeszcze e, cytryna. Fajnie, bardzo fajnie. Ale teraz znowu szara rzeczywistość i bardzo słaba misja. Ale tutaj no przeplatamy te misje dobre y, ze słabymi, z tego co widzę. To powiedzmy, że jest średnia, jeszcze w miarę optymalna. Więc no nie mogę bardzo narzekać na te misje. Zdarzają się bardzo słabe, no ale to chyba każdemu. Chyba że nie. Chyba że macie taki dzień, dzień konia, jak to mówią, że same dobre misje wam tylko lecą. No to byłbym bardzo, bardzo w szoku. E, dobra, tutaj piątkę za dwa trzysta, zaraz będziemy kończyć trzeci pasek, więc trzeba się powolutku szykować na jakąś miłą dwójkę. Mam nadzieję, że w ogóle będzie ta miła dwójka. A tutaj jakiś naszyjnik nam wpada. Tutaj zdecydowanie to. Podejrzewam, że też fajnie by było zrobić w końcu tutaj na turystę. Tylko nie bardzo mam kiedy. I nie bardzo wiem, co tu zrobić i kiedy to zrobić z tym naturystą. No bo jednak potrzebujemy dziesięć miejsc w plecaku. To na pewno. Mm-hmm. Teraz już tych dziesięć, nie no, dziesięć miejsc jeszcze mamy. Ale, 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 ale ciężko będzie tutaj pomyśleć nad tym hazardzistą, szczerze mówiąc. Weźmiemy tą czerwoną, bo ma dużo golda. Troszkę mniej expa, ale dużo, dużo więcej golda, więc warto się poświęcić. Tutaj ta misja, tutaj zdecydowanie dycha, która nam jeszcze ustawi dwójkę. I co to będzie za dwójka? No ta dwójka jest dobra, bardzo dobra nawet bym powiedział, więc to mamy zrobione, możemy sobie ustawić parciochę. sto pięćdziesiąt milionów na razie.
Czyli szału nie ma. Zobaczmy, jak nam sypnie koło. I czy sypnie. Potka na H P i to jeszcze malutka, no to nie jest sypnięcie. E, trochę expa, jakaś jeżyna, grzybki, jest piętnaście, jest piętnaście, jest piętnaście i pięć. No dobra, <laughs> jeszcze dziewięć. E, więc no sypnęło i to ładnie, pięknie i sympatycznie. E, to jest do zostawienia. Nie spodziewałem się absolutnie. dwadzieścia jeden statystyk bijamy bez problemu. E, więc kolejny piękny dzień. Szkoda, że nie na evencie e, tak sypało jak teraz, no ale lepsze to niż w ogóle. Jak to mówią, tutaj znowu nie udało się wygrać. Standardowo co odcinek reset areny, trzysta dziewięćdziesiąt duodecylionów. Zaraz sobie tutaj do niej wrócimy, ale najpierw idziemy zagrać w kości, bo już pozbyliśmy się mm, koła, pozbyliśmy się awki, więc zostały nam kości. Jeszcze później, jak się uda, to machniemy sobie pupile. O, uu, sześć milionów kamienia, dobra, spróbujmy po piątkę, nie ma piątki. E, tutaj może ten goldzik, też niestety nie. Tu nic ciekawego, znowu kamień nie chcę, tym razem chcę klepsydrę, dziękuję, chociaż pięć. E, dobra, to może jakieś odłamki jeszcze? No chyba niestety nie. Weźmiemy jeszcze raz na koniec odłamki, spróbujemy. Szkoda, szkoda, szkoda. Tutaj już nic do zrobienia. Tego hazardzistę sobie zrobię później. siedem milionów wpadnie. No to idziemy na portal z gildii. osiem procent. Gdybyśmy ładnie poszaleli, jak wczoraj na przykład, gdzie zbiłem ponad sześćdziesiąt milionów, to jeszcze może dzisiaj by siadło. Chociaż mało nas już tutaj zostało. No ale zobaczymy, jak nam dzisiaj to będzie szło. Na razie wyglądało sympatycznie do tego jego ciosu. Ale jeden procent zbity. No to jutro powinien raczej na sto procent paść. Yy, więc tutaj mamy to zrobione. A jak portal do piekieł solo jedenaście procent. Wczoraj naprawdę ładny dzień. Też tutaj z krytykami. Ale brakło jednego kryta. I został mu jeden procent. Ale mam nadzieję, że dzisiaj sto trzydzieści siedem milionów tutaj spadnie. trzy miliony. No dobra, udało się. To najważniejsze, portal pięć dziewięć przed nami. To będzie chyba wojownik albo zwiadowca. Więc tutaj możemy mieć troszkę większe szanse niż na magów. Ostatni niestety będzie magiem, więc pewnie się będziemy z nim dość długo męczyć. Ale ten pięć dziewięć może, jak dobrze siądzie, to powinno nam tutaj dość szybko to spłynąć. Idziemy na menadżera areny, bo trzeba tutaj go troszkę poulepszać.
trzy tysiące od razu na siedzisku, standardowo. No i klikamy, klikamy, żeby tutaj jak najszybciej osiągnąć te toaletki dwa i pół tysiąca i potwory dwa i pół tysiąca, żeby tutaj równie fajnie nam to schodziło. A teraz co naklikamy, to będzie dwa tysiące siedemset. Dzisiaj dość szybki odcinek widzę, że nam wyszedł. Chyba nawet nie doczekamy drugiej walki pupili. trzynaście minut. No rozpędziłem się ekstremalnie szybko chyba dzisiaj. Ale no mocno mnie zaskoczyło to koło. Awka też dość szybka. Długie misje. Tylko chwila zastanowienia nad epikiem. No i tak to jest. No, wszystko zrobiliśmy. Co chcieć więcej. Więc dokończymy sobie tylko tutaj tego menadżerka areny. Zobaczymy, czy na pewno wszystko mamy zrobione. I będziemy kończyć. trzy trzysta i tu trzy czterysta powinno wejść za pierwszym razem, dokładnie. No i dobra, tutaj mamy zrobione. Tu mamy, powiedzmy, że zrobione, no bo niestety na razie jedna walka. Tu nic rozmontowania. No nie mamy nic do rozmontowania niestety. Więc nie zrobimy. Tutaj w gabinecie magii i wiedźmy już nic. cztery minuty do pupili, więc raczej nie bardzo. Fajnie, że udało się głębiona jeszcze dzisiaj nakarmić. Także sympatycznie. Lochy, no nie klikamy, czekamy. Nawet tornadko sobie zostawiamy. Mieczozęb na trzysta osiemdziesiątym trzecim poziomie sobie stoi i czeka na lepsze czasy. Tutaj widzę, że na razie każdy aktywny, więc spoko, bardzo mnie to cieszy i oby tak dalej. Za pięć dni poziom z kalendarza, tutaj jeszcze dostaniemy sporo expa, więc fajnie, fajnie jak na kombajnie. Także tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, komentarz, no i subika, jeśli go jeszcze nie macie. Przypominam też o linkach w opisie. Także wszystkiego dobrego Wam życzę dzisiaj i trzymajcie się cieplutko. Na razie.